Siemanko, jedziemy do Chorwacji. Najpierw jedziemy na koncert ekipy, więc generalnie nie będzie nas tutaj przez jakieś najbliższe 2 tygodnie. To jest mega istotne, ponieważ chciałem coś zrobić. Pierdolę się wszyscy!
Czekaj!
Wyjeżdżam stąd! Nara!
Yeah, no, I'm sturdy like a Millie Rocket. Skin clear, still look young, Andy Miller knockers. Money in my pocket. Don't call me a money pocket, engine get to rocket. It sound like a thunder rocket. Yeah, I still love my baby even when it's toxic. Crazy like she Britney, but no, she don't shade the
Siemano wariaty. I robimy odcinek, w którym lecimy do Chorwacji autostopem. Wczoraj byliśmy na koncercie ekipy, jak widać. Tutaj Barteczek leży, nie może wstać. A my musimy już wychodzić. Ten pokój nie jest w ogóle nasz, więc musimy się stąd zabrać. Jak to zrobić, jak Bartek nie chce wstać? <laughs> Najpierw trzeba wziąć wszystkie rzeczy po kolei, po prostu. Cyk. Dwa. Musimy po prostu wszystko zabrać, nie? Komóreczka i Barteczek. Jest.
Zostaw mnie.
Nigdy! No, widzimy się dalej, nie? O.
Mordo.
Próbowałem wynieść Bartka pod windę, ale się nie dało, wstał spod windy i wrócił. Trzeba ubrać mu buty, bo inaczej nic z tego. Nic z wyjazdu, nic ze wszystkiego. <laughs> Jest też drugi.
Nie, ubierz mnie normalnie.
Bartek czasem wydaje z siebie dźwięki, ale tu nie sugerujcie się, no i tak nic nie będzie pamiętał. Tak się prezentują jego nowe buty, kurwa. Subskrybujcie. Jutro będzie kac, ale jać to. Kończy się już noc, ja mam w dupie to. Złapaliśmy na pierwszego stopa naszej podróży. Udało się. Całe szczęście, jedziemy do Zakopianki i z Zakopianki mamy, dostaliśmy info, że mamy super wylot na Chorwację, więc tam lecimy. Zajebiście, bo się udało pierwszy raz. Tak, ja z wujkiem Łukiem się biłem podobno, ale tego nie pamiętam, nie? Straszne rzeczy, straszne rzeczy. Friza podobno ten w potylicę, a to nie wiem. A ja nie chciałem, ale no poniosło mnie, najmocniej poniosło. A najmocniej przepraszam.
Dzięki. Jesteśmy w Zakopiance. Podwiózł nas Ukrainiec z Ubera, nie? Z Bakalarskiej.
No nie słuchajcie tego, nie. Podwiózł nas bardzo miły, bardzo miły pan.
No.
Normalnie nie jechał tam, a nas podwiózł. Godzina drogi.
I jesteśmy teraz na wylotówce, tu macie mapę, jesteśmy na wylotówce z Polski do...
I Szymon, ta, macie mapę, no.
<laughs> Ej, dobra, jedziemy z nimi chyba, nie? Deutschland, Deutschland, über alles.
Podbijaj. Dawaj.
Jak ja nie umiem po niemiecku gadać.
Podbijaj.
I don't understand you so good. Can you repeat it?
Where we going?
To the Zakopane?
Zakopane.
Yeah.
Okej.
A, to...
Okej. Thanks. To Zakopane to nie Chorwacja.
To jest nasza szansa.
No i nas bierze.
Tak jest.
Płacić chyba trzeba.
A to jest...
Płacić.
Nie, nie. Alaj ty, takiego ch**a nie chcę. Drodzy państwo, dojechaliśmy do Hollywood. Tam w oddali można zauważyć. Stoimy, łapiemy i liczymy na to, że ktoś jadąc 230 km na godzinę zahamuje ostro tutaj. To jest droga hamowania. Tam wyhamuje na końcu, widać, o, w tamtym miejscu. Następnie poje chłopaki dawać i my wsiadamy. Tak jest plan. W tym miejscu już jakiś czas łapiemy tego stopa. Strasznie długo. Zaczyna się robić zimno i ciemno.
Ja mam mokry kaptur jeszcze.
A on ma jeszcze mokry kaptur. I no wiesz, byku, to jest... I co, my tu spać będziemy w namiocie? Tutaj, w Polsce jeszcze nie, nie, nie. Ktoś nas zje, jakaś krowa albo konik polny.
Praca, która miała być moją zajawką, okazała się udręką za marne grosze.
Aaaa! Jezu, nie wierzę. Dzieje się.
Dzień dobry, gdzie pan jedzie?
Przed siebie!
Przed siebie, my do Chorwacji lecimy.
Bo tu granica, to nie wiem, czy tak mocno możecie jechać. Tu dupy kładźcie, na tych tak tam. Tylko tak, żeby nie było widać, bo albo tam se siądniecie.
Dobra.
O, ty tu, ty tu.
Dobra, dobra. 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 A mogę na tym?
Dobra.
Ale nie filmuj, nie kameruj słowy, bo tu granica jest.
Dobra, dobra.
Dobra, dobra.
Bo ja mnie tworzą kiby się są. Turyści powiem, nie?
No.
Studenci, nie?
No tak, studenci.
Studenci, studenci.
Studenci jesteście na Chorwacji, ale szczepieni się są albo co, albo co?
Mamy szczepionki.
Jesteśmy szczepieni.
Tak.
Mamy paszporty nawet covidowe.
Tak, tak.
Dobre, to dobra, jakby zatrzymali, bo tu granica jest. A nie zatrzymali, nie podnieście łepie nic.
Dobra. Dobra.
Gdzie pan jedzie?
Dobra.
Ja tu do Lysku 5 km na Słowacji.
Jezus.
No przynajmniej nie stoimy w tym samym miejscu, nie? Zmienimy miejscówę. I na Słowację jedziemy 5 kilometrów. Czemu on tak
Ja jestem obsrany, stary. Serio.
Ej, tu mam szczepiony jestem dwa razy, jeszcze trzy razy mają na szczepić. A? Bardzo dobrze, dwóch, trzech, pięciu, a pani jest sama, nie boica. Jezu Maryja. O, bo to stare auto. O ja nie, 10 euro to jest dwie flasze wódki. No, dziękuję bardzo. Zaraz wracam.
Zostaliśmy przemyceni przez granicę. No, co prawda w Unii Europejskiej to nie jest jakieś duże osiągnięcie. No, zawsze co. Ty, zatrzymujemy się, a tam jakiś gość. Samochodem. Trzech chłopaków, dobre organy. Ile mi za nich dasz? Przekroczyliśmy granicę, pomógł nam dziadek. Jakiś ten, komandos. Powiedział cicho, cicho, dobra, wiem, że macie paszporty i tak dalej, ale zrobimy to kurwa nielegalnie, nie?
A granicy.
Wiózł nas w ogóle policjant, albo wielki fan policji, ponieważ miał dużo plakietek policji w swoim samochodzie. Jesteśmy kawałek Słowacji przy granicy w Polsce. No i już nic raczej nie złapiemy, więc idziemy spać. Dobra, dotarliśmy do jakiegoś noclegu. I będzie otwarty, to fajnie. Jak nie, to trudno. Dzień dobry.
Dobrý.
Tutaj można spać i tak dalej? Pani...
Tu są noclegi?
To są noclegi?
No, ale nevím, jestli to není obsazené všechno.
Aha, okej, dobra, dziękuję. Ja to wszystko uwiecznię. Proszę państwa, proszę spojrzeć. Mamy 24 godziny na dobę, tak? Jest otwarte 24 godziny na dobę. A tutaj <laughs> mamy od 10 do 17. Dobra, chodźcie.
Jutro dzień bez słowa na K.
Dobra.
Wróciliśmy do łapania stopów. Wróciliśmy do bycia ignorowanym przez samochody. Strasznie mało ludzi chce nas zabrać. 1 na 100 samochodów mniej więcej. Ja nie wiem, jak my dotrzemy do tej Chorwacji. Mamy to! Udało się wreszcie kogoś złapać, to nie jest takie proste. Ludzie nie lubią <laughs> autostopowiczów, tak mi się zdaje. Nie jedziemy.
No i co, no i się da się w trójkę złapać stopa. Elegancko.
No dziękuję panu bardzo.
Hodne zdravia a hlavne šťastia na ceste, na droge.
Zdrowia. Zrobiliśmy sobie coś takiego. Taki kartonik z napisem Kroacja. Próbujemy dotrzeć do Bratysławi. No i powiem wam, ten kartonik robi robotę, robi robotę. Jeszcze tylko jakieś 850 km będziemy w Chorwacji.
Lecimy teraz do Bratysławi. I myślę, że z Bratysławi już będzie prosta droga. Męczarnie się skończą. Się skończą, się skończą.
2 hours later.
Postanowiliśmy się czymś wyróżnić, bo słabo nam żarło. Znów zmieniamy spota, za bardzo nie dało się nic tam złapać. Idziemy teraz na stację benzynową, bliżej autostrady. No i będziemy tam próbować, nie? Morale nam trochę podupadają. To już tutaj dochodzi 17, a jeszcze nie wyjechaliśmy z tej dupy Słowacji. <laughs> Słowacja, spokojnie. Nie będzie wojny, luz. Po prostu jest to dupa wielka, bo tu siedzimy. Chcemy być w Chorwacji, a nie w Słowacji. Po wielu próbach, po chyba półtorej godzinie, jak już zwątpiliśmy w całą ludzkość, ktoś się wreszcie zatrzymał. Jedziemy do Bratysławi. Jesteśmy w Bratysławi, wreszcie. Cały dzień próbowaliśmy się tutaj dostać. Teraz musimy jak najszybciej spieprzyć z Słowacji, najlepiej do Austrii, do Wiednia. Tak, złamaliśmy podczas tej drogi chyba z milion przepisów. Nielegalnie przekroczyliśmy granicę słowacką. Chodzimy
Jutro dzień bez słowa na K.
szybko nas wypierdoli autostrady, no bo to jest skrajnie nieodpowiedzialne, nie?
Jak? Wracamy na Bakalarską, chłopie.
Znaleźliśmy krzak.
Który łudząco przypomina konopię upalającą.
Jakie jest prawdopodobieństwo, że na środku drogi na granicy słowacko-austriackiej rośnie 20 krzaków marihuany? Teraz jestem w Austrii, teraz już nie. A tu na przykład patrzcie. No co to jest jak <laughs> nie to?
Tu jest stary tego całe pole, kur...
No i teraz musimy iść od dupy strony, żeby dostać się na stację benzynową, aby naładować energię i tam znaleźć jakiegoś gościa, który pojedzie na Bakalarską. <laughs> Znaczy albo do Wiednia, albo do Budapesztu. I idziemy teraz tym szczerym polem.
Teraz jesteśmy w dupie. <laughs> Ale może tam, zaraz, za tą wydmą. Ciężka podróż. No ale walczymy.
Znaleźliśmy stopa. Pan jedzie, nie wiem gdzie jeszcze, zaraz się dowiem.
Do Wiednia.
Tak? A gdzie ogólnie jedziesz?
Do Salzburgu. No do Wiedniu teraz.
Aha. No dobra, to elegancko.
No i proszę Państwa, przedostaliśmy się do Austrii. Wiekopomna chwila, w której wreszcie wyszliśmy z tej dupy Słowacji i jesteśmy w Austrii.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
<laughs> Dzięki, dzięki niemu.
O sole, o sole mio.
Dzięki, stary.
Ciao.
Cześć.
Trzymajcie się.
Witamy w Austrii, kraina płatnych kibli. To nie jest bakalarska, tu trzeba płacić za przyjemności. Pół euro trzeba dać. Ja za pół euro nie sikam nigdzie, nigdzie.
Dobra, nie ma opcji. Próbowaliśmy podbijać do jakichś 25 ludzi, ale niestety żaden z nich nie był skory nam pomóc. Był jeden pan, ale on miał tylko dwa wolne miejsca. Teraz idziemy do hotelu.
Bakalarska.
Znowu wylądowaliśmy w punkcie wyjścia.
Jowej bakalarskiej.
Jesteśmy na przysłowiowej bakalarskiej, w przysłowiowej dupie. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Podróżujemy z Polski do Chorwacji autostopem. I mamy pytanie, czy nie znalazłoby się przypadkiem
Na 4 je zajedzie nas trójka.
O nie. Hello. We are traveling from Poland to Croatia by autostop, you know, and we just ask you if you...
Croatia?
Oh, okay, I see <laughs> you have no place. All right, that's okay. Mówię, zaczynam gadkę, patrzę, że tam ktoś z tyłu tak... <laughs> Mówię, okej, dobra.
Problem jest następujący. Każdy, kto tu jedzie, praktycznie, jedzie już do Chorwacji. Problem jest taki, że są ludzie załadowani po brzegi. Jakby jechali na ostatnią wieczerzę, czaicie?
Trójka się należy wyjście. Tylko... Siema! Jako że nic nie złapaliśmy do 3:30, zbudowałem dom.
Ej, ale do jest ten namiot, nie?
No, fajny.
Dobra, Kimka, 3 godzinki maksymalnie.
Co 3 godziny maksymalnie? Już widzę, jak po 3 godzinach snu wstajesz.
Jeszcze ajkosik, nie?
Spójrz na siebie. Dobranoc, noc druga. Austria.
No i wstaliśmy. Zobaczcie na tego skurwysyna. Spało się całkiem okej.
W ogóle wy tak chrapiecie, skurwele. Ty to jeszcze tak...
Ja w ogóle.
Ty to jeszcze tak okej, ale ty jakbyś gwizdek połknął. Serio, tak chrapałeś, że jestem przekonany, że cię na Bakalarskiej słyszeli. Tragedia, kurwa. Ciekawe, kto nas weźmie teraz.
No to wracamy do punktu wyjścia teraz, nie? Będziemy chodzić po ludziach, jak się umyjemy, żeby nie jebać i pytać po prostu o tę podwózkę. Zamówiliśmy Ubera. Hello. Pękliśmy. No to jesteśmy już na tej innej stacji benzynowej. Morale mamy naprawdę niskie. O, no jest to naprawdę ciężka podróż. Nigdy więcej takich stopów zasrańców. Albo chociaż jakiś plan jakbyśmy sobie obrysowali. Podeszliśmy do dwóch samochodów i drugi powiedział, że jedzie do Grazu i może nas zabrać, więc zajebiście.
Wszystko zależy od stacji. Wczoraj podchodzimy do... bo trzy auta przyjechały, nie? Z Polski. I ja podchodzę, podchodzę i mówię where, where, where? A gościu się odwraca i mówi nie mam. A Patrykos, nie o to chodzi.
Siema. Podwozi nas tutaj comedian. <laughs> Ale spoiler. Patryczek, obróć się.
Patryko, spoka plecy.
Jesteśmy w Austrii, panowie i panie. Lecimy ostro. Muszę coś powiedzieć bardzo ważnego od dawna. I właśnie dlatego Karol odszedł. Ej, chłopaki, chodźcie do Kurwenstuber. No dobra, w mojej głowie wydawało się to troszeczkę śmieszniejsze.
Jesteśmy już przy granicy z Chorwacją. Łapiemy stopa. Miejsce nie jest zbyt dobre, ale lepszego tutaj nie ma.
Słowenią.
No faktycznie myślałem, że to już jest ten. Nie no to chuj mamy. Czemu mi wcześniej tego nie powiedziałeś, jak ja od pół godziny na o tym?
No nie wiem, myślałem, że to dosyć oczywiste.
Jedziemy z państwem z Włoch do
Maliboru. Do Maliboru.
Maliboru. Do Maliboru. Stamtąd do Zagrzebia i z Zagrzebia już prosto nad wodę. Zostałem z Michałem.
Czy już jesteśmy w Chorwacji?
Tak.
Jesteśmy już w Chorwacji, udało się.
Udało się.
Dotarliśmy wreszcie po tylu godzinach. Po tylu łzach przelanych.
Señores, dojechaliśmy do Kocholomo Poloko.
Komili...
Pokoloko. Si.
Korlaminowca.
Jestem przeszczęśliwy.
Tak.
Padam z nóg, padam z rąk, z nerek, z płuc, z wątroby i ze wszystkiego i idę spać.
Jedyny minus... Dobra. Co ty gadasz, stary? Ty się znasz?
Widzimy się jutro.
No. Opowiesz coś ciekawego?
Pewnie. Mogę powiedzieć coś ciekawego. Poszliśmy spać w takim hotelu, motelu. Całe szczęście, że trafiliśmy na nich, bo normalnie pojedziemy sobie zaraz dokładnie tam, gdzie chcemy pojechać. Chyba że już pojechali. <laughs> Raczej nie. Bartek wczoraj strasznie się zachlał. Wpalił blanty do 5 rano. Urwał mu się film, jak spał w rurze. Mamy to! Dziękuję bardzo.
Trzymajcie się, chłopaki.
Dziękujemy
Trzymajcie się.
Dziękuję pięknie.
bardzo.
Pamiętajcie, jak wyświadczacie dobro, to dobro zawsze do was wraca. Weźcie autostopowicza. Dajcie pedałowi złotówkę. Daj ściągnąć koledze, koleżance, jak coś umiesz. To wróci do ciebie.
Dobra, ty, chodź.
Także wielki sukces, autografy. Udało wam się dotrzeć. Co, Barteczku?
4 dni. 4 dni to zajęło. Idziemy teraz do Filipa. Musimy znaleźć Filipa.
To Filip? O! Jezu!
Dobra, odkładamy rzeczy i zaczynamy melanż ogólnie, nie?
Tak.
Trzeźwiejemy.
Zobacz, patrz. Sukces.
Witam wszystkich. Chciałbym zaznaczyć, że żaden z nas nie wskoczył do wody pod wpływem alkoholu. Pozdrawiam.